Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować, w jaki sposób możemy, wykonując właściwe bilansowanie na zleceniu produkcyjnym, określić więcej niż jeden magazyn do weryfikowania stanów magazynowych. By wybrać taką opcję, należy skorzystać z ustawień w konfiguracji. Wchodzimy w program, systemowe, konfiguracja. Następnie wybieramy zakładkę bilansowania. I tutaj mamy wszystkie nasze magazyny, które są zdefiniowane w systemie magazynowym i możemy wybrać, które z tych magazynów mają być brane pod uwagę podczas bilansowania. Tak jak tutaj mamy informację, lista magazynów branych pod uwagę w trakcie bilansowania. Automatycznie zas-, mamy tutaj zaznaczoną informację o kontroli, kontroli stanu podczas bilansowania oraz generowania podzlecenia na produkty. To oczywiście jest takie automatyczne, domyślne ustawienie, które również możemy modyfikować. Wystarczy oznaczyć, czy, za, czy wybrać interesujący nas checkbox. By pokazywać parametry tego bilansu, czyli informacje o tych magazynach, z których weryf-, w których weryfikujemy stany, wystarczy zaznaczyć w tym miejscu. Następnie zapisujemy ustawienie. Teraz zaprezentuję Państwu, w jaki sposób wygląda to operacyjnie. Wchodzimy sobie na ekran zleceń. Standardowo stworzymy nowe zlecenie z poziomu ekranu zleceń poprzez dodaj. Następnie określamy typ zlecenia. Typ zlecenia, przypominam, P jest to zlecenie produkcyjne, M materiałowe, gdzie zlecenie produkcyjne rozumiane jest przez aplikację jako to, które jest dedykowane odbiorcy zewnętrznemu, natomiast to materiałowe to takie wewnętrzne zlecenie magazynowe. I tutaj wskazujemy ilość, jaką chcemy wykonać w zakresie tego zlecenia. Następnie zapisujemy. Tu możemy sobie zawsze, jeżeli tych zleceń mamy sporo, możemy sobie filtrować zlecenia zależnie od kolumn, które mamy tutaj dodane. Jeżeli będziemy wybierać sobie tą kolumnę, będzie nam się ładnie układać, segregować zlecenia będą się po nazwie, po odbiorcy czy numerze, czy po dacie przyjęcia, która rozumiana jest jako data rozpoczęcia zlecenia i jego stworzenia.
Jak posegregujemy, tu na dole mamy nasze zlecenie materiałowe, które przed chwilą stworzyliśmy. I tak jak robimy to zwyczajowo, w pierwszym kroku należy wykonać właśnie to właściwe bilansowanie, by móc zarezerwować i zweryfikować stany magazynowe oraz zarezerwować odpowiednie ilości składników do wykonania tego konkretnego zlecenia. Tutaj mamy nasz wydział B O M. Prawym przyciskiem myszy w menu podręcznym wybieramy właściwe bilansowanie. I tu właśnie pojawiły się nam, pojawiły się nam parametry bilansu, czyli to, co zaznaczyliśmy sobie przed chwilą w konfiguracji. I z tego miejsca możemy jeszcze dodatkowo zaznaczyć opcje takie jak kontrolę stanu minimalnego czy kontrolę zleceń magazynowych na przykład. Wtedy będzie nam jeszcze, wykonując to bilansowanie, te rezerwacje, weryfikację stanów, będzie uwzględniał te zmienne, które tutaj zaznaczymy. Jeżeli nic nie chcemy zaznaczać, mamy tutaj informacje odnośnie magazynów, z których weryfikujemy oraz wybieramy bilans. Tu już standardowa procedura i akurat w tym przypadku nie mamy wszystkich surowców i będziemy mieli informacje o brakach, o brakach, jakie pojawiają się w realizacji tego zlecenia. Oczywiście z tego miejsca możemy wykonać zamówienie. Wystarczy w zaopatrzeniu zamówić brakujące elementy i później będą one widoczne w naszym systemie magazynowym. Tak wygląda, tak wygląda opcja z ustawieniem bilansu z różnych magazynów. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.